Mother, there's a side to me you don't know. Different to the child with the smile in photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping at night.
Hej, cześć, siemano, witajcie, z tej strony Michał i witam was bardzo serdecznie w Mafii dwa, w grze, która dzisiaj przyszła kurierem, to znaczy nie kurierem, wczoraj przyszła i nie, do kurier- nie kurierem, tylko paczkomatem. Um, myślę, że każdy z was kojarzy tytuł chociażby z samej nazwy. Jest to dość kultowa gierka. Mafia jeden podbiła serce graczy, tak samo Mafia dwa i bardzo mi się ona spodobała. Dlatego postanowiłem ogólnie nagrać z niej materiały. Dlatego ona pojawia się aktualnie na moim kanale. Dobra, myślę, że to zbędne gadanie jest niepotrzebne. Jest zbędne, <laughs> więc możemy przejść od razu do historii. Poziom trudności wybierzemy sobie. Jest dla większości graczy, którzy mieli już do czynienia z grami akcji. No to chyba średni. No i zaczynamy. Grę mam po polsku. To znaczy chyba same napisy, nie wiem jak jest z dubbingiem. Dwie wersje językowe do wyboru mam tu napisane na pudełku. Ale nie wiem, czy e, tyczy się to również e, właśnie ścieżki audio. E, w każdym razie zaraz zobaczymy. Jakieś intro będzie.
My name is Vito Scaletta. I was born in Sicily in nineteen twenty-five. That little guy's me. I'm standing there with my parents and my sister Francesca in front of our old house. I don't really remember too much about the old country, except that we were pretty hard up. And then one day my father decided it was time to move away. Away from Sicily, across the ocean, to start a new life in America. Never in my life had I seen anything as fantastic as Empire Bay. It was beautiful.
On the other hand, I'd never seen anything filthier, more disgusting than our new shithole of an apartment. The American dream was more like a nightmare. My father started working at the port for the guy who arranged our immigration. It was backbreaking work, and what little money he made mostly went towards booze. Eventually, my parents sent me to school. I had to learn English. I sure as hell wasn't gonna do that in a neighborhood full of Italians. That's where I met Joe.
Come on, Vito, hurry it up. We ain't got all night.
Over time, Joe and I got to be best friends. And since we were both poor and there wasn't much work around, oh shit, we started a little business of our own.
Freeze! Police! Stop! Vito, this way. Throw me the bed. Stop! Or I shoot!
Shit.
Okay, you bastard. Spread your legs and put your hands on the fence.
I'm sorry, Vito. Well, that one time it didn't work out so good. The year was nineteen forty-three. America was at war, and the army was looking for guys who spoke the language to help with the invasion of Sicily. I was eighteen, and anything seemed better than jail. Who says you can't go home again? Operation Husky. I was assigned to the five hundred fourth Parachute Infantry. On the eleventh of July, we were supposed to be dropped over the southern coast of Sicily, but we got hit by flak and had to bail out, way behind enemy lines. Only three of us made it. If it wasn't for the local resistance, we wouldn't have had a chance. So when Mussolini's soldiers came into the town and started rounding everybody up, we decided to return the favor.
Se nessuno parla, quest'uomo morirà. Eh?
No, no, per favore, no.
Eh?
Okej, tak więc to już chyba jest koniec całego tego e, intra i wszystkich tych wydarzeń z nim związanych. Mm, jeśli... E, chwilę, albo dobra, już wyceluję, bo tutaj mamy już za zadanie zabicie pierwszej osoby. E, spróbujemy trafić mu w głowę. A, idealnie.
Um, Okej. Tak więc, bo jak widzieliście, jednak nie jest polska wersja językowa w pełni, mm, a nie... E, kurczę, jak to określić? Nie ma dubbingu, są same napisy. E, I co gorsza, te napisy są, mm, są dość małe i większości z was, to znaczy nie większości, bo nie wiem jak... Mm, o kurde, ale dostałem. Bo nie wiem, jak sobie tutaj um, dajecie radę z takimi napisami, ponieważ e, jeszcze tego materiału nie widziałem. A muszę wam powiedzieć, że, e, że są dość małe i nie wiem, czy poradzicie sobie z doczytaniem się ich bez włączania jakości ich um, H D, czyli siedemset dwadzieścia p w moim przypadku. Ale mogę wam teraz jeszcze w skrócie powiedzieć, o co tam tak naprawdę chodziło. Gościu, którego tutaj widzicie, jest główną postacią, a naszym bohaterem, którym będziemy podążać przez całą rozgrywkę. Nazywa się Vito Scaletta. Pochodzi z biednej rodziny, która przeprowadziła się do Ameryki, tak? Mieszka w, mieszka w Empire Bay, tak? Poznał tam... Jak on miał? Joe? Chyba tak. E, swojego najlepszego kumpla, z którym obrabowywali tam e, sklep i któregoś razu im nie wyszło. E, I został złapany, przez co e, rząd zdecydował, że wyśle go na Sycylię. I oto właśnie jesteśmy w jakiejś misji na Sycylii. E, strzelają, wybuchają i w ogóle jest akcja. E, tak więc myślę, że możemy już przejść normalnie do rozgrywki. E, to, co najważniejsze, wam przekazałem. Naciśnij dwukrotnie jeden, by wygrać... Wygrać. <laughs> Jak na loterii, by wybrać granat. Okej, no to wybieramy jedynkę. E, e, dwukrotnie? Okej. E, przytrzymaj mm, prawy, by wychylić się za zasłony i naciśnij lewy. Dobra. Wow, trafiłem prosto w granaty. O kurwa. Ale żeśmy poszli. Fantastyczna czwórka. <laughs> Tam był taki gościu, który e, władał ogniem i mógł się podpalać w każdej chwili. Naciśnij trzy, aby wybrać karabin. Okej, no to na-, wybieram trójkę z powrotem. Mm, tu coś mamy. Bierz wszystko, co zdołasz unieść, to pewnie ostatnia okazja. Naciśnij E, aby podnieść broń, amunicję. Okej. Okay. Tu mamy jakiś pistolecik, dostaliśmy. S M G. E, M P czterdzieści. Pistolet. Jest tu jeszcze jakaś amunicja, czy coś takiego? E, karabin. Karabin, karabin i nic więcej tutaj nie widzę, okej. Okay. Tak więc możemy sobie jeden, dwa, trzy, cztery wybierać broń. Tak, jeden, nie, jeden to jest e, piącha, e, dwa pistolet, trzy, cztery, okej. Myślę, że czwórką będziemy grać, bo mi się chyba najwygodniej będzie grało. E, takim karabinem. Co teraz mamy? Schować się za murem, naciskając lewy kontrol, okej. On tutaj z buta wjeżdża. A my, rozumiem, wybijamy wrogów. Boom.
Boom headshot.
Have the prisoners upstairs. Clear the second floor.
Okej.
Scaletta, you take point.
O, prowadzę, okej, no to skoro, skoro prowadzę, to boom. Boom! Wow, przeżył. Kurde. Dobra. Moi sprzymierzeńcy, sprzymierzeńcy go dobili. A co tutaj mamy?
The door, Scaletta.
Mam w, otworzyć drzwi kopniakiem, no. Bardzo jasno mi to przekazali. Wow, mają jeńca. Boom. Headshot. <laughs> Wow, strzelają. Ten dziadek żyje? Jezu, jak mu się ręka wygięła, jakby kości nie miał. No i to smutne, zabili nam dziadka. Jakiegoś gościa tutaj. A nie, on chyba żyje, bo się podświetla na zielono, a te, ten, który tutaj był, to się nie podświetla już na zielono, okej. Tak więc możliwe, że żyje. Tutaj mamy już ostrą jatkę na dworze. Wow, muszę się schować za tym jednak. Troszeczkę mnie obili. Jak widzicie, robi się taki... Nie ma życia, um, tylko robi się na razie taki ekran e, na czerwono, co imituje e, obrażenia, które otrzymujemy.
Shit! This balcony isn't gonna work! We gotta keep moving.
Musimy... Wow! Prosto w serducho. <laughs>
You're gonna die out there!
Co, kogoś tutaj jeszcze mamy? I wiecie co, od następnego odcinka będę musiał sobie zwiększyć czułość myszki, ponieważ zrobiłem sobie na najmniejszą, ponieważ gram w okienku, ale z tego co widzę, to jednak chyba, chyba jednak lepiej będzie, jak sobie zwiększę tą czułość na troszeczkę chociaż większą, na, z bardzo niskiej na niską. E, użyć M G czterdzieści dwa. Pff, ło, teraz to mamy. <laughs> Jak do much. Czuję się jak w szanku. E, był ostatnio chyba odcinek e, z szanka wczoraj i właśnie w tym szanku mieliśmy podobną broń i podobnie zamiataliśmy wrogów, oponentów. Ale my też równie dobrze dostajemy teraz po bani. Jak widzicie, bo kurde, e, obrażenia co chwilę nam się tutaj pokazują. Wow, czołg! O jasny gwint, nie widziałem go wcześniej. No i chyba dostaniemy w pysk. Z czołgu. <laughs> Z czołgu. Jak to z czołgu? Co, co, co to w ogóle nie miało sensu. Z pocisku. <laughs>
Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto!
Chrzanić ostrożność, masz robić co ci każę. Niektóre napisy mogę wam nawet czytać, bo w sumie są tak małe, że... i krótkie, że mogę wam w sumie je czytać. Bo wiem, że nie wszyscy oglądacie pewnie w H D, a, a ja mogę wam to równie dobrze przeczytać na głos.
Nie strzelajcie, chłopcy, znacie mnie. <laughs> Mam dla was propozycję, wojna się skończyła. Amerykanie przybyli nas wyzwolić. To nasi przyjaciele, załatwią nas dla Mussoliniego.
Don Calò è un uomo d'onore.
Wszyscy go znają, Don coś tam, do, pff, dobra, jak będzie za dużo napisów, to nie będę po prostu czytał, tylko wam zostawię tak jak jest. A na razie oglądajcie w takim razie.
Don Calò, the head of the Sicilian mob. An entire gang surrendered that day.
O macie, to jest Don Calò. Jest głową już jakiejś mafii, czyli od początku gry motyw mafijnych, mafijnych interesów już się rozpoczyna.
Because he told them to.
I to dobrze, bo całkiem fajnie. Lubię mafię, to znaczy mafijne motywy. Rozdział drugi już mamy. Nie ma jak w domu. Dwa lata później Empire Bay. Czyli wracamy do domu. Do Ameryki, tak? Do Empire Bay dokładniej. Zostawię wam teraz filmik w takim razie, skoro już włączyli znowu. Oj, odblokowałem osiągnięcie przy okazji. Viva la Residencia.
A few years later, the Nazis put a bullet in me. I was in the hospital for a bit, then I got a month's leave so I could go home. At least for a little while.
Vito! Over here!
Joe!
Hey!
No, dobrze mówiłem. Joe się nazywa.
How'd you know?
I got my sources. Come on, let's take a ride.
Nice car.
Jaką ma furę?
Comes with the territory. I know you're itching to get home, but first, let's get a beer.
Zimę mamy, z tego co widać.
Yeah, sure.
Klimatycznie. Ten pies skulał? Tam po lewej? Wydaje mi się, że był kulawy, bo tak na jednej nodze troszeczkę kuśtykał jakby.
There it is.
Jedziemy samochodem. Mm, ale nie my.
This it?
Hey, not like the place can do me any favors, but anything's better than a foxhole.
Oto jest Empire Bay. Możemy się rozglądać, poruszaj, by się rozglądać. Okej.
So what they're
Okay. Fajnie prezentuje się miasto i cieszę się bardzo również, że F P S-y mi w ogóle na razie nie spadają.
They're saying this is the coldest winter on record. Paper says for weeks. Don't worry, though. The
Lewy shift, by zerknąć za samochód.
How long's it been since you had a drink?
Okej, czyli takie jakby lusterka mamy na shifcie.
Two years?
I don't only since I was fucked.
Od razu wam jeszcze mogę wspomnieć, bo zapomniałem na początku, że w opcjach ustawiłem tryb realistycznej jazdy, co równa się temu, że jak jest śnieg na przykład, tak jak teraz,
Come on. Come on. The last drink you had together was right after your old ass. Right before you shipped out. You remember.
Uh, five minutes, we're already talking about my deadbeat father.
to nasz pojazd bardzo łatwo wpada w poślizg.
Can we change the subject, please?
No i ogólnie tryb jazdy jest po prostu miodzio.
What was it like over there anyway?
No, nigdzie indziej w żadnej innej grze niepoświęconej wyścigom nie widziałem tak realistycznego trybu jazdy.
I kept reading the papers to see what was going on. And you know how much I hate reading. Yeah. You guys kicked Mussolini's ass, right?
Jest to bardzo przyjemne i cieszy oko i nawet cieszy
They had a little help from a guy named Don Calò.
No shit. Don Calò.
sam, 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 no nie wiem jak to powiedzieć.
I heard of him. You bet. I know guys like him over here.
Wise guy. You work with him, you sell.
Jest po prostu przyjemna. Okej, ale skupmy się może bardziej na tym, co oni tam
You fuck with him, you die.
Nice to see you again, Wessie.
sobie mówią teraz.
Yeah, and I heard you got a medal, right?
From old man Patton himself.
Hmm.
Whoa, so you're a real war hero, huh?
Coś mówili o tym gangsterze chyba, Don Carlo.
<laughs> And then what? You screwed a couple of Sicilian broads and came home?
Bohater wojenny.
Yeah, right. <laughs> The old country. Over here, you can screw anything with a heartbeat. No one gives a shit. What a country. Here's to the U S of A and to having you back home.
No okej.
Salute.
Salute, the chin down.
A to jeszcze dalej się będzie kontynuowało to.
So how come you're back? They let you out early for good behavior?
To jeszcze na chwilę się zamknę.
I took a bullet a couple months back, spent some time in the hospital, and now I'm on leave.
Wait, wait, wait. You mean you gotta go back?
<laughs> What'd you think? The war ain't over yet.
You don't want to go back, do you?
Nah, of course not, but what can I do?
One minute. Wait right here.
Czyli nasz Vito jest na przepustce. Czyli tak naprawdę jeszcze nie jest, nie powrócił do domu, tylko wrócił na chwilę, bo ma przepustkę.
Hey, Giuseppe, it's Joe.
Giuseppe. <laughs>
Uh, last week, you know, the guy, the guy's name is uh, Vito Scaletta. Thanks, Giuseppe. All right, I'll see you later.
Situation is mighty queer, like the Yankee girl.
Okay, listen up. It appears that your injury is much more serious than it first appeared, and the doctors say you can't fight no more.
Tak więc Joe załatwił nam chyba, z tego co widzicie, e, przepustkę dożywotnią, dzięki czemu nie będziemy musieli wracać na wojnę.
Oh, uh, like I said, I know people. You get all the official paperwork tomorrow. Comes to the right stamps and signatures, it's just a question of money.
You're kidding.
U Giuseppe.
Isn't that a bit risky? It's me that could end up in a slammer, you know? And how am I gonna pay for it?
I got it covered. Think of it as a welcome home present. And don't worry, the documents will be clean. Trust me.
Well, thanks.
Jako prezent z powrotu do domu. Ja myślę, że on by bardziej mógł powiedzieć, że jako prezent w zamian za to, że wtedy niestety padli, a on go wciągnął w ten interes.
You're welcome. Frate, you're like a brother. Now you can start thinking about what you're gonna do next. Sure.
But first I gotta go.
No ale w każdym razie, skoro tak, to
All right, you want to ride?
No thanks. I want to walk around a little, see what's changed.
dobrze, że prezent. <laughs>
No problem. Say hello to your sister for me. Come see me tomorrow. We got a lot to talk about.
Tak więc z tego co widzicie, chyba będziemy się udawać w kierunku domu.
Can't believe you just got back in service. Thanks.
No problem.
I'll catch up with you tomorrow.
Nie ma problemu. <laughs> Idziemy odwiedzić naszą matkę i, i siostrzyczkę. Znowu nie my prowadzimy, jedziemy jakąś taksóweczką.
Here we are. All right, thanks. Keep the change.
Klimatyczna muzyczka na zimę. I co my tu mamy? Mamy tu jakiś um, fast food i pojawiła nam się mapa po prawej na dole e, ze znacznikiem, gdzie mamy iść. Cele zaznaczone są na radarze. Ok, tak więc mamy iść do czerwonego, do czerwonej kropki. A tutaj mamy... E, tutaj mamy...
Good evening, young men.
Możemy tu jeść? Tak, możemy. Możemy przejrzeć menu.
You
I tak dalej. Ale dobra, my mamy pełne życie, to nawet e, nie ma co e, tracić hajs na, na marne jedzonko, skoro go nie potrzebujemy. Udajemy się w kierunku... Ktoś mnie poznał?
Ah, uh, hello, Missus
Vito? It is you. You look so handsome in that uniform. Your mother must be so proud.
Uh...
And what about poor Salvatore Montemaggiore?
Dobra, nie będziemy się zagłębiać w takie poboczne rozmowy, bo to jest w sumie chyba i tak bez sensu. Sam miałem taką chwilę konsternacji, co tak naprawdę się dzieje na ekranie. Ale idziemy w kierunku kropki, bo to jest nasz główny cel aktualnie. Ale tak patrzę, to już dwadzieścia minut. Mam nadzieję, że zaraz będzie jakiś e, e, punkt, w którym będzie można sobie łagodnie zakończyć ten odcineczek. Otwórz drzwi. Idź na górę do mieszkania mamy. I myślę, że na tym kotek. Wow, nasyczał na mnie. Chyba mnie nie lubi jednak. Ja lubię jednak. Nie, to znaczy, <laughs> jednak, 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 jednak. Ja lubię koty akurat, bo sam mam.
Vito, Vito,
Dobra, zostawmy na chwilę, niech sobie leci ten filmik.
my boy's home. I thought I'd never see you again. <laughs> Francesca and me, we wait.
Hey, sis, what's going on?
And we wait for you.
Come here.
<laughs> Sit down, sit down.
Ah.
You must be hungry, Vito. Francesca made you a special dinner, zuppa di pollo. It's good for you.
Wow, looks good, Frankie.
It's a shame your papa didn't live to see this. He would be so proud, Vito.
Yeah. Sure.
Vito, you know better.
Sorry, Mama, sorry.
Dom z zasadami, jak widać. Muszą się pomodlić przed obiadem, czy tam kolacją.
Provvidene pure vicino di un
Per Cristo nostro Signore. Amen. You should get some sleep. Your room is just like you left it.
E, mamy się przespać. No i myślę, że to będzie idealny e, punkt, żeby zakończyć nasz ten pierwszy odcineczek z Mafii. E, mamy się przespać i jak się prześpimy, to zakończymy odcinek. Wow. Jak on to zrobił? Zamknął drzwi e, i podczas zamykania sam siebie wypychał i wstrzyknął się do pokoju. No, e, bardzo interesuje. Jezus Maria, co to jest? <laughs> Jak się wystraszyłem, myślałem, że to pies jest jakiś, a to jest e, konik na biegunach. E, idź spać, okej. Tak więc idziemy spać. Teraz powinna być taka animacja jak w Simsach. Powinien zakręcić się jak, e, jak tornado i, i powinien się przebrać w tym samym, w jakieś ciuszki takie domowe.
I'll see you later in the morning.
Następny dzień. Okej, tak więc myślę, że teraz będziemy mogli zakończyć ten odcinek.
This ain't gonna cut it. Place to stay.
Mm, jest tu jakiś... Tam było chyba zapisywanie, a tutaj, tutaj nie możemy, ale w prawym górnym rogu pokazał się taki jakby to wczytywanie, to myślę, że to oznaczało również e, zapis, e, tak jakby. E, tak więc to by było na tyle. Dzięki wielkie, jeśli dotrwaliście do końca tego materiału. E, gra jest naprawdę przyjemna i przyjemne jest również to, że nie spadają mi F P S-y podczas grania w nią. O, możemy włączyć światło. I wyłączyć, włączyć i wyłączyć. Włączyć i wyłączyć. Taki drobiazg cieszy. Dobra, w każdym razie dzięki wielkie, jeśli to obejrzałeś, e, obejrzeliście. E, zapraszam do kolejnych materiałów z, e, z Mafii dwa. Ja jestem Michał, ja byłem Michał, ja jestem... Nie, ja jestem. Nie byłem, cały czas jestem. <laughs> Ja jestem Michał, to była Mafia dwa. Dzięki wielkie, subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć, pa pa.